Tak. O, dzień dobry pani, wyspała się pani. Wyspała. No, wyspała. Tak. Aha, a teraz się będzie bawić. Będziemy się bawić. Latać samolotem. Tak. No. No powiedz coś jeszcze. No powiedz coś jeszcze. Tak. Coś się odbiło. No, odbija coś się. No, serek. Serek w buzi widać. Tak? Już nic nie powiesz. Powiesz. Co, serkiem ci się odbiło? Tak. Aha. No i co jeszcze? Na opki chce. Już tak się rzuca, że na opki. No. No. No powiedz coś jeszcze. Co? Tak. Co? Chce na opki. Tak, rękami i nogami macha. No. A co to tu lata? Misio. Misio lata. Co to tu lata? Misio. Misiolki. Takie miśki. Co to tam widzisz? Misie. Misie. Takie misie. Misie. No. Tak. O, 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 o. Takie fajne. A jaka ty już duża jesteś. Duża, tak. Tak. Macha nóżkami i rączkami. Taka duża dziewczynka. Taka duża dziewczynka. Tak. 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 Teraz pośpiewamy. Tak, będziemy śpiewać. Tak. No to śpiewaj. No. No. No ja cię słucham. No. Pięknie. Pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. I co? No co? No co? No tak. No tak. No powiedz coś nam jeszcze.